Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Na dzisiejszego live'a zaprosiłam Monikę Walkiewicz. Dzisiaj mamy taki temat przygotowany, rutyna. To sprzymierzeniec czy przeciwnik? A właśnie na ten temat będę, będę chciała porozmawiać z Moniką. A podzielimy się, myślę, też swoimi doświadczeniami, co robimy, żeby tej rutyny właśnie uniknąć. A widzę, że Monika już jest, zaraz za chwilkę ją zaproszę. Moniko, wyślij mi może zaproszenie. Ja już akceptuję.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie z samego rana.
Z samego rana. No już nie takie rano, nie takie rano. Cześć Monika. E, słuchaj, postanowiłyśmy się dzisiaj spotkać, żeby właśnie porozmawiać o rutynie. Często nas e, po prostu zabija ta rutyna, wiesz, e, takie życie e, staje się bardzo nudne i smutne.
Mhm.
E, powiedz mi, e, co ty myślisz o tym? Rutyna jest twoim bardziej sprzymierzeńcem czy przeciwnikiem?
Moim akurat jest sprzymierzeńcem, bo nauczyła mnie nawyków tak naprawdę i dążenia do celu, ale to też myślę, że jest kwestia osobowości i charakteru, tak? Każdy z nas jest inny i każdy inaczej postrzega taką, taką pracę nawykową, taką monotonię też czasami można było tak powiedzieć, zupełnie inaczej. I myślę, że wszystko zależy od, od też takiej równowagi w życiu, wbrew pozorom, że trzeba chyba przy tej rutynie znaleźć taką przestrzeń równowagi i umieć się też w tym odnaleźć. Mi akurat pomogła, kiedy rozpoczęłam pracę właśnie w marketingu sieciowym i ta praca wymagała nauczenia się innych nawyków, to nauczyłam się właśnie tej pracy nawykowej, takiej dyscypliny, a dzięki temu też jakby patrzenia przez na swoją pracę przez pryzmat celów. I akurat mi pomogła. A jak u Ciebie, Paula?
Wiesz co, a u mnie to jest i tak i nie. <laughs> I jest sprzymierzeńcem, i jest przeciwnikiem.
Mhm.
Bo to też zależy, wiesz co, wydaje mi się, od kontekstu, tak? A, bo tak jak zobacz, przekładając to na bankowość, z jednej strony jest sprzymierzeńcem, tak? No bo mam ustawione, wiesz, no nie wyobrażam sobie, żeby nie było rutyny na przykład, jeżeli chodzi o godzinę otwarcia placówki, tak?
Mhm. Tak.
No to tutaj musi być zachowana rutyna. Muszą być jakieś też postawione cele, plany, tak? I tak jakby wiele zadań się wykonuje rutynowo po to, żeby wszystko było zachowane i, i do, dopilnowane tak jak trzeba. No ale z drugiej strony na przykład zobacz, rynek finansowy jest bardzo taki dynamiczny i teraz ja nie wyobrażam sobie, żebym ja, wiesz, tylko klapki na oczy, rutyna, I tak naprawdę, żeby z mojej strony nie było na przykład chociaż takiej szybkiej reakcji na, wiesz, na zmiany, takiej elastyczności, tak, żeby tego zabrakło.
Takiej elastyczności, elastyczności na zmiany na rynkowe też, prawda?
Także z jednej strony tak, z jednej strony rutyna jak najbardziej, no ale myślę, że warto być takim otwartym, wiesz, też na zmiany i właśnie tak dosyć sprawnie się adaptować po prostu do tych zmian, tak?
Mhm.
Tak samo jest w domu, no słuchaj, no też jakieś tam codzienne obowiązki wykonujemy rutynowo, chociaż wiesz co, myślę, że jak jesteśmy otwarci na zmiany też, no to też wprowadzamy jakieś usprawnienia, tak? A że to też nie może być tak, że wiesz, że my przez dziesięć lat rutynowo po prostu robimy wszystko o tych samych porach, nie wiem, wykonujemy te same obowiązki, tak? Bo to wszystko się zmienia, chociażby dzieci dorastają, tak? Część obowiązków możemy delegować na przykład na dzieci. Nie. I myślę, że te zmiany po prostu warto jest wprowadzać tak, wiesz, bardzo, bardzo elastycznie. A poza tym, no w domu też się zdarzają jakieś niespodzianki, jakieś takie, wiesz, sytuacje, które, które nawet czasami bywają wyzwaniem, tak? No i też musimy jakoś bardzo szybko tak i, i sprawnie na to reagować. Także rutyna mi pomaga, tak? Chociażby picie aloesu, tak? No to <laughs> jest moją rutyną codzienną już. Ja, pi-, ja, ja, ja,
Ja przy, ja przy C dziewięć teraz, przy dziewięciodniowym programie, to właśnie ruty, rutyna codzienna właśnie teraz będzie właśnie ten aloes duży, duży
ja też jestem. Tak, no, ale ja myślę, że, że warto mieć takie właśnie nawyki rutynowe i one bardzo pomagają, bo z jednej strony jest właśnie to wszystko takie, wiesz, poukładane, zaplanowane, tak? Ja lubię też, jak, jak tak mam, wiesz, ogólnikowo, ogólnikowo gdzieś tam poukładane i rutynowo wykonuję swoje czynności, ale też wiem, i to tak już od dłuższego czasu, że warto na zdrowie aloesowe. Dobrego dnia, Ania.
<laughs> Tak.
<laughs> Dziękujemy. Także no tutaj rzeczywiście warto wprowadzać zmiany, warto gdzieś tam, gdzieś tam coś poprawiać. Ja myślę, że
No ale też rutyna może spalać, także też trzeba uważać na to, w zależności od tego, jaką się jest osobą, bo te takie codzienne właśnie nawykowe rzeczy, te, które chociażby my kobiety robimy codziennie, tak, to mogą też nas spalać i, i wtedy po prostu trzeba być elastycznym i trzeba to zmieniać.
tak, wiesz, ja myślę, że też rutyna bardzo często prowadzi do takiej stagnacji, tak? No bo zobacz, nawet na przykładzie nas, nas kobiet, no mamy gdzieś tam jakiś harmonogram, tak? Nie wiem, rano dzieci idą, ja mogę opowiedzieć o swoim, tak? Dzieci idą do szkoły, potem jadę do banku, tak? A i w momencie, kiedy mamy tą taką rutynę mm, i nie chcemy się otworzyć właśnie na coś nowego, no to zobacz, to my się niczego nie uczymy, to, to tak naprawdę ona prowadzi wtedy do stagnacji, no bo my wykonujemy codziennie te same obowiązki.
Mhm, mhm.
Także myślę, że, że tutaj, no i jedno i drugie, dla mnie jedno i drugie. Monika, A jakie masz doświadczenia w ogóle właśnie z rutyną? Powiedz mi.
No to tak jak powiedziałam wcześniej, tak akurat ona mi pomogła. Ja ym, myślę, że ja y, wzrosłam na tej rutynie, na codziennej pracy, która dla mnie nie była łatwa, bo miałam poczucie, że codziennie robię to samo, na przykład, tak, te same działania, ten sam rytm tak naprawdę. Natomiast mm, no, patrzyłam jakby na ten cel dłuższy, w dłuższej perspektywie, w związku z tym jakby łatwiej było mi zrozumieć te działania rutynowe, które dla jednych mogą być nudne, bo też widzę, pracując z tyloma kobietami, że czasami właśnie ta praca nawykowa nudzi w pewnym momencie, tak? Tym bardziej, jeżeli nie przynosi takich efektów, jakie się gdzieś tam zaplanowało. Natomiast u mnie ona pomogła mi wypracować samodyscyplinę, organizację, ale również popatrzeć na swoją pracę nie z perspektywy tu i teraz, tylko z perspektywy przyszłości, kolejnych lat, tak? I fakt faktem, że czasami mam poczucie, że chciałabym coś tutaj zmienić, tak? Że to już jest ciągle, ciągle to samo. Natomiast no, to jest kwestia takiej też później dopasowywania tej pracy i elastyczności zmian. Ale mi pomogła. A tobie?
No ja, ja wiem, że tobie pomogła, bo chociażby, wiesz, twoje ostatnie efekty, <laughs> które pokazałaś, nasze zespołowe, dobrze, nasze, no to jest niebywały sukces.
Nie moje, tylko nasze zespołowe. To jest cała struktura, tak, dokładnie.
Myślę, że warto tutaj też wspomnieć, tak, że właśnie ta rutyna też ciebie doprowadziła do tego miejsca, w którym jesteś. Pierwsze miejsce w Polsce, pierwsza dwudziestka na świecie osób nominowanych do G L T. G L T to jest, no może więcej coś powiesz o G L T, co to jest G L T?
Czyli to jest taki, taki trzon, taka struktura jakby, jeżeli mogę tak powiedzieć, grupa osób, partnerów biznesowych, którzy współpracują z firmą na całym świecie i to jest tak jakby taki mini zarząd, czyli to są osoby, które współpracują bliżej z zarządem, są zapraszani na zjazdy, tam na przykład są podejmowane, biorąc pod uwagę ich doświadczenia i opinie, różnego rodzaju decyzje dotyczące również czy produkcji produktów, czy testowania przede wszystkim produktów, kiedy pojawiają się nowe produkty, to właśnie grupa G L T na początku dostaje do testowania produkty, zanim wyjdą one na rynek, zostaną wypuszczone. Więc no taka grupa prestiżowa, która dużo więcej wie, aniżeli wszyscy inni, tak, partnerzy biznesowi. No i poza tym takim prestiżem oczywiście, tak, który jest, no to trzeba powiedzieć, że no za taką osobą, która jest w G L T, również idą korzyści finansowe, bo przecież każdy z nas pracuje dla jakichś celów, tak, żeby nam się lepiej żyło i poziom G L T pokazuje, że te pieniądze są już naprawdę, naprawdę bardzo dobre. Zresztą moje też już dzisiaj są dobre, ale tamte są jeszcze lepsze, więc tak.
<laughs> Twoje są.
A poza tym myślę, że to, że to chyba prestiżowo też jest fajnie, bo, bo wtedy widać, że widać nas po, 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 Polaków na przykład, tak, na świecie, że jesteśmy um, ludźmi, którzy no, potrafią biznesy budować, bo wiadomo, że różnie się o nas tam gdzieś w świecie opowiada, tak? I nie tylko Japonia na przykład, która dzisiaj jest ogromnym rynkiem Forever, przeogromnym. I to też pokazuje, jak ludzie doceniają tam aloes, czyli tak, że piją, że korzystają z produktów aloesowych, że jest to roślina ponadczasowa. No, my jesteśmy daleko za tą Japonią, natomiast dlaczego mamy ich nie gonić?
Gratulacje, to jest naprawdę wielkie wyróżnienie. No ja jestem dumna, że jestem w Twoim właśnie zespole i że, i że chociażby tej rutyny właśnie od Ciebie mogę się uczyć.
Dziękuję.
A, także super. Monika, a powiedz mi, co stosujesz, jakie strategie stosujesz, żeby uniknąć właśnie takiej, takiej rutyny, bo też z jednej strony ona Ci bardzo pomaga, tak, jeżeli chodzi właśnie o, o pracę, o wzrastanie, no ale z drugiej strony właśnie, tak jak powiedziałaś, ktoś mógłby pomyśleć, no dobra, ale to jest nudne, tak?
Mhm.
Pytanie, co, co właśnie zrobić, żeby tej, tej rutyny uniknąć, bo to też nie o to chodzi, żebyśmy, wiesz, nie jesteśmy robotami, prawda? A czasami potrzebujemy jakichś innych doświadczeń i innych bodźców.
Mhm. Mhm. Znaczy, przede wszystkim chyba to, co mi pomaga w, w tej wytrwałości, w tej rutynie, to jest cel długoterminowy. Czyli jak patrzę na swoją codzienną pracę i na te działania, które na co dzień te same praktycznie wykonuję, przez pryzmat dłuższego czasu, tak? Też yy, czasami warto jest zmienić kolejność wykonywanych czynności, poprzestawiać sobie troszeczkę ten dzień, tak? Też warto czasami usiąść i się troszeczkę zatrzymać i zastanowić nad, nad znaczy no, mieć refleksję nad tym, dlaczego to robię, co mi to da w jakiejś perspektywie czasu, dokąd ja w ogóle idę, żeby się nie zniechęcać do tych codziennych działań. Um, aczkolwiek kiedy sięgam pamięcią, kiedy pracowałam na etacie i wchodziłam w mury, tak, korporacji, no to generalnie też wykonywałam te same działania, bo zakres obowiązków był ten sam i się nie zmieniał, tak? I jakoś, nie wiem, no oczywiście istnieje wypalenie zawodowe. W naszej branży też może wypalenie zawodowe się pojawić. Dlatego myślę, że trzeba sobie urozmaicać ten dzień albo mm, okresy, tak, w, w tej pracy, żeby nie, nie popaść właśnie w taką monotonię, w taką, w taki, taki brak spełnienia tak naprawdę, bo to jest najgorsze, kiedy poczujemy, że to, co robimy, to nie jest naszym spełnieniem, nie czujemy się w tym dobrze, nie widzimy jakiegoś sensu. Ja widzę w swojej pracy sens. Moją misją, intencją i celem jest po prostu pokazywać kobietom drogę, którą sama przeszłam, pokazywać, że możliwości są. Kwestia tylko odwagi, żeby po nie sięgnąć, bo my kobiety jesteśmy bardzo silne, mamy niesamowite potencjały w sobie, tylko czasami one są przykryte i my same, jeżeli ktoś nam nie pomoże ich odkryć, to my same musimy po prostu to zrobić. I moją rolą jest właśnie pokazywać chociażby na moim przykładzie, że jestem taką samą kobietą jak każda inna, I jeżeli ja to mogłam zrobić i się otworzyć i wypracować tą rutynę, ten, nauczyć się tego systemu pracy i dojść do miejsca, w którym jestem, to każda również z kobiet może to zrobić i może być jeszcze wyżej tak naprawdę, tak? No i myślę, że takim um, narzędziem jest również umiejętność odpoczynku. No nie jestem w tym najlepsza, tak? Uczę się tego, ale mam nadzieję, że niebawem też i tą umiejętność posiądę.
Myślę, że wiesz co, warto byłoby tutaj do, dodać też samorozwój, wiesz, i takie inwestowanie po prostu w siebie, chociażby udział w szkoleniach, tak, czy, czy, czy oglądanie jakichś inspirujących treści.
Mhm.
Ja myślę, że to też bardzo często pomaga nam uniknąć rutyny, ale chociażby w naszym zespole Monika, a unikamy rutyny właśnie poprzez chociażby takie nasze zjazdy firmowe, tak, nasze eventy. A już kolejny będzie drugiego marca, będzie to konferencja, tak, naszego zespołu. I powiem Ci, że dla mnie to jest takie bardzo duże wyjście, takie właśnie poza rutynę, tak, bo na co dzień wiadomo, no, robimy, wykonujemy swoje obowiązki, tak, gdzieś tam mamy już ten harmonogram ustalony, a właśnie takie spotkanie, tak, bardzo dużo paneli takich właśnie i dyskusyjnych, i jakichś tam wykładów takich chociażby na przykład, nie wiem, motywacyjnych, ale też i z zakresu różnych innych dziedzin.
Mhm. Mhm.
Ostatnio też konferencje nam pokazały, że bardzo takimi ciekawymi osobami są osoby prowadzące, tak, bo ostatnio był Krzysztof Ibisz na takiej konferencji, więc jakby nie było, no to to jest dla kobiety, która tak naprawdę zajmuje się domem, zajmuje się dziećmi, zajmuje się pracą, no to to jest takie wyjście poza rutynę.
Tak.
To jest coś ciekawego i coś interesującego.
No i troszkę inny świat, troszkę inna motywacja, tak?
Tak.
Poza tym bycie w środowisku kobiet też nas podnosi, też nam daje energii, powera i patrząc na nie, myślimy sobie, poznając ich, his-, ich historię, bo często my tych historii tak po prostu ze szkiełka tutaj, tak, z mediów społecznościowych nie znamy, a na takim spotkaniu właśnie konfer-, na takiej konferencji, gdzie możemy namacalnie tą kobietę posłuchać i, i zobaczyć, dowiadujemy się, jaka jej tak naprawdę historia była i się okazuje, że być może nasza jest podobna, że być może jeżeli ona była w stanie, tak, wyjść ze swojej strefy komfortu, to znaczy, że każda z nas może, to znaczy, że ja też mogę.
Tak.
Więc tak jak mówisz, rzeczywiście.
Tak, ale wiesz, nawet takie spotkania, mm, historie to jest jedno, bo one mnie zawsze bardzo inspirują. To jest po prostu często, a łezka kręci się wokół, tak, bo bardzo często kobiety mówią, ja tak nie potrafię, ja nie mam czasu, ja tak nie umiem, a nagle okazuje się, że matka ósemki dzieci wychodzi po prostu na scenę i opowiada o swoim awansie i o drodze.
Mhm. Tak, tak, tak.
Tak, no i to jest nagle, wiesz, łapie za serce, bo sobie myślisz, kurczę, to wszystko to są wymówki, tak?
Ale też takie, wiesz co, dla mnie takim wyjściem właśnie poza rutynę jest spotkanie się nawet z kobietami z naszego zespołu, wiesz, bo zobacz, nawet zobacz, jak nasze kolacje wy- wyglądają. My się po prostu wymieniamy doświadczeniami, nie? Nie, i nagle okazuje się, że tak, ta, ta robi coś inaczej, ta robi jeszcze inaczej, tak? Inspirujemy się, motywujemy się. No i dla mnie to jest bardzo duże takie właśnie wyjście, chociażby właśnie taki zjazd, nie? Wyjście poza rutynę. Co jeszcze? Myślę, że właśnie te refleksje, o których ty powiedziałeś, że czasami, wiesz co, w tej rutynie zapominamy po prostu o refleksjach, o tym, żeby się na chwilę zatrzymać, zastanowić się, co po pierwsze można usprawnić, bo zobacz, tak naprawdę, a nawet jak mamy dzień rutynowo ułożony, nie?
Mhm.
No to zobacz, ja mam taką sytuację teraz, no dla mnie niestandardową, bo mam mamę w szpitalu, tak? I okazało się, i ktoś, nieraz mnie ktoś na przykład pytał, a skąd ty bierzesz na to czas? I zobacz, Monika, to, że my potrafimy się zaadoptować właśnie do nowych warunków, to nagle okazało się, że ja codziennie mam jeszcze trzy godziny czasu na to, żeby spędzić czas z mamą, tak?
Mhm. Mhm.
Bo akurat taki i taki tylko mam dostępny. I teraz zobacz, jeżeli jesteśmy otwarte, tak, i umiemy tak jakby szybko, płynnie się dostosować, pod warunkiem, że no chcemy, no to my kobiety po prostu jesteśmy jakieś, ja nie wiem, jakieś z gumy, tak? Ja, ja myślę, że to jest kwestia tylko, <laughs> tylko wiesz, otwartości na różne rzeczy, tak? Także okazało się, że tak, że mam dzieci, mam jedną pracę, mam drugą pracę, a jeszcze doszło mi dodatkowe tak jakby zajęcie, nie chcę powiedzieć absolutnie, że to jest obowiązek, bo dla mnie to jest po prostu czas no, bezcenny, tak, który ja teraz mogę, mogę z mamą spędzić, no ale okazuje się, że my kobiety możemy wychodzić poza rutynę, tak? Tylko pytanie, czy jesteśmy otwarte. Także refleksja i taka, takie zastanowienie się, co jeszcze możemy zrobić właśnie, żeby pousprawniać, żeby, wiesz, dołożyć sobie czegoś, czegoś fajnego, czegoś ciekawszego, a nie tylko, wiesz, praca, zakupy, dom, praca, zakupy, dom, nie? No, ja powiem Ci, że te ostatnie dwa lata, które spędziłam w Forever, to dla mnie jest naprawdę ogromna, ogromny przeskok, dlatego że ja się wielu po prostu na wielu płaszczyznach rozwijam, tak? Oczywiście jeszcze, jeszcze wiele przede mną, wiele do zrobienia, ale, ale to jest taki samorozwój, że naprawdę ja życzę każdej kobiecie, żeby mogła sobie na to pozwolić po prostu, tak? Bo a może ktoś myśli, że no dobra, Forever to jest, nie wiem, polecanie aloesu, tak, i, i produktu i nic więcej. No nie, no to jest zupełnie co innego, tak? A to jest przede wszystkim samorozwój, niesamowity, ogromny. A uczymy się i od ciebie, i od ciebie.
Samorozwój, dbania właśnie o swoją strefę finansową, bo tego nas nie uczą w szkole, a my tutaj się uczymy właśnie tej przedsiębiorczości w praktyce tak naprawdę, a dzięki temu też zarabiamy pieniądze, budujemy zespoły i jest to fajna, fajny obszar pracy też, nie tylko dla tych, ale pewnie łatwiej te osoby mogłyby się w tym też odnaleźć, dla tych, które już zarządzają potencjałem ludzkim.
Tak.
Bo tutaj dokładnie my to też robimy, zarządzamy, budujemy tych ludzi, zarządzamy potencjałem ludzkim, pokazujemy, jak mogą te osoby się rozwijać. I każda osoba, która myśli gdzieś z perspektywy swojej kariery menedżerskiej, liderskiej, to właśnie to jest ten obszar do tego, żeby się rozwijać i mieć wpływ na swoje wynagrodzenie, nie być pod parasolem, tak, czyjegoś wpływu i czyichś uznań, tylko po prostu dbać o to, żeby mieć wpływ na, na swój rozwój i na swoje wynagrodzenie. Dla mnie to było priorytetem.
Tak. To jest bardzo ważne. O tym się nie rozmawia. Wiesz co, dla mnie to jest takie zawsze zastanawiające, że kobiety dopiero się zastanawiają, jak coś tam się wydarzy, tak?
Mhm.
A czy to stracimy pracę, czy nie wiem, no różne są sytuacje życiowe po, po prostu i wtedy dopiero. Ale ja wychodzę z założenia, że warto się zastanowić nad tym wcześniej, zabezpieczyć też, tak? Na wypadek właśnie różnych, różnych sytuacji.
Mhm.
Ja myślę, że też wyjściem z takiej rutyny jest, wiesz co, chociażby takie celebrowanie naszych po prostu wyników, tak? Bo wczoraj miałyśmy naradę, a żeśmy celebrowały te wyniki i to też jest taka odskocznia, tak? To też nie jest tak, że my po prostu tylko pracujemy i nic więcej. My się cieszymy swoimi sukcesami, to nas też nakręca. Przynajmniej ja na przykład lubię taką zdrową rywalizację, dobrze wiesz o tym. Ja po prostu uwielbiam, jak tam, wiesz, jeden z drugim się ściga, ale mówimy o takiej zdrowej rywalizacji, to nie chodzi o taką rywalizację takiej motywującej, no ale to też pokazuje, tak, że możemy się podciągać, podciągać do góry.
Mhm. Takiej wspierającej, motywującej, dokładnie.
Monika, myślisz, że właśnie czasami warto wprowadzić zmianę do tej rutyny?
No myślę, że tak, tylko trzeba do tego podejść, myślę, że tak zdroworozsądkowo, świadomie, żeby ta zmiana nie przyniosła jakiejś, takiej, jakiegoś ryzyka, tak, jakichś konsekwencji nieoczekiwanych. Więc myślę, że wszystko to, co robimy w swoim życiu, y, powinno być po prostu, nie wiem, przemyślane, tak, żebyśmy widziały za i przeciw, ale też żeby nie było takiej mega wielkiej analizy, bo ja też z praktyki wiem, że jak ta analiza jest bardzo duża, to praktycznie zaczynamy się topić w tych swoich trudnościach, niepewnościach, tak? I tak naprawdę nie umiemy już wtedy podjąć jakiejkolwiek decyzji. Ale tak, myślę, że warto rutynę swoją troszeczkę jest zmieniać po to, żeby też się nią tak naprawdę bawić i widzieć, jaka forma, tak, tej pracy, czy tych ułożenia zadań w pracy, tych naszych działań jest dla nas po prostu jak najlepsza. Każdy musi znaleźć swoją drogę, ale myślę, że rutynowe działania są jednym z elementów powodzeń, sukcesów w życiu, ale również i w pracy.
Wiesz co, ja w ogóle lubię tę metodę Kaizen, tak? Metodę małych kroków.
Małych kroków. Mhm.
Tak, i wiesz co, i myślę, że jeżeli już trochę wychodzić z tej rutyny, to właśnie tak nie na głęboką wodę, tylko, tylko tak właśnie bardzo delikatnie, tak? Czyli pomalutku coś tam zmieniamy, ale na przestrzeni na przykład roku czy, czy pół roku, no to widzimy, jaka jest ogromna zmiana.
Mhm, mhm, mhm.
Także ja tą metodę uwielbiam, a ją stosuję bardzo często w różnych dziedzinach, bo ona mi właśnie pomaga też z jednej strony mieć takie poczucie stabilności i takiego bezpieczeństwa, które zapewnia rutyna, a, a z drugiej strony pomaga mi właśnie, wiesz, no nie zatrzymywać się w miejscu, <laughs> tak?
Mhm. Mhm.
No bo to nie o to chodzi, żebyśmy stały w miejscu.
Dokładnie.
Dobra, co jeszcze? Jak możemy w ogóle zidentyfikować, Monika, to, czy rutyna, czy rutyna zaczyna nam przeszkadzać, tak? Bo, bo z jednej strony rutyna nam pomaga utrzymać się, tak, jeżeli wykonujemy jakieś działania i wtedy wszystko jest okej. Nie, ale co możemy zrobić, żeby, znaczy jak możemy zidentyfikować to, że rutyna w pewnym momencie zaczyna nam się przesz- zaczyna nam po prostu przeszkadzać, na przykład chociażby w naszym rozwoju, tak?
Mhm, mhm.
Jak myślisz?
Myślę, że to jest takie odczucie, które pojawia się szybko wtedy, mianowicie mamy poczucie niespełnienia, braku wyników na przykład, tak, że zaczyna nas to nudzić przede wszystkim.
Mhm. Mhm.
Nasz organizm jakby stawia takie blokady, nie, nie, nie chce mi się na przykład tego robić, prawda?
Mhm.
Też myślę, że to jest...
Taki brak entuzjazmu, nie? Taki brak entuzjazmu, w, jeżeli chodzi o wykonywanie też działania, nie?
Słucham? Tak, tak. Myślę, że brak elastyczności, kiedy się pojawia taka blokada, że nie, nie chcemy na przykład, nie wiem, czegoś zmienić, być elastyczni do, do sytuacji, która się po prostu pojawia, no to to też jest powodem właśnie takim.
Mhm.
I myślę, że też to, to każdy z nas pewnie wtedy czuje, że nie wiem, ze zdrowiem coś jest nie tak, tak, zaczynamy się gorzej czuć, więc czy psychicznie też, tak, to nie, nie, nie działa na naszą korzyść. Więc myślę, że słuchając swojego organizmu i swojego ciała, jesteśmy w stanie wiedzieć, kiedy ta rutyna nie działa na naszą korzyść, kiedy nas nie motywuje, kiedy nas nie wspiera, kiedy nie jesteśmy, nie czujemy się spełnione w tym, co robimy, <clears throat> no i kiedy po prostu organizm jakby nam odmawia posłuszeństwa, to też jest taki bardzo jasny sygnał.
Mhm. No,
A ty coś byś dodała do tego?
myślę, że też kiedy, wiesz co, widzimy, że w tej rutynie nie ma takich wyzwań, nie? Bo to wtedy nas po prostu nie rozwija. Ja myślę, że jeżeli wykonujemy te same czynności od lat i wszystko wygląda tak samo, no to w pewnym, jak to mawiają, jeśli się nie rozwijasz, to się zwijasz i myślę, że coś w tym jest.
Mhm.
A no i myślę, że, że ten brak takiego postępu, który zauważamy u siebie, nie?
Mhm.
No,
Tylko żeby rutyna miała postęp, ma, mam takie wrażenie, bo to patrz, patrzę przez pryzmat siebie i żeby dawała nam efekty i satysfakcję, to przede wszystkim musimy włożyć jeszcze mm, taki entuzjazm do tej pracy, do tej rutyny.
no tak.
Czyli musimy się cieszyć tym, co robimy, musimy widzieć cel jakiś, musi nas nakręcać, musi to być ekscytujące dla nas. I wtedy, tak, mamy mniejsze szanse na to popaść właśnie w taką stagnację, żeby ta rutyna nas nie, żebyśmy się po prostu rozwijali w tym, co robimy. A jeżeli nie ma tego entuzjazmu i celu tak naprawdę, tej takiej wewnętrznej motywacji, no to myślę, że każde codzienne działania sprawią, że za tydzień, za dwa, bo to jest naturalne, będziemy po prostu czuć się w tym niedobrze i będziemy odchodzić od tego.
Co powiedziałabyś kobietom, które właśnie tak się czują i już identyfikują takie objawy <laughs> u siebie?
To zależy tak naprawdę to, co się robi, tak? Natomiast przede wszystkim to bym chyba, co ja bym zrobiła, co dzisiaj bym poleciła, to zrobić sobie taki po prostu reset, dać sobie taki dzień czasu na, dla siebie, być może właśnie weekend, być może troszeczkę popracować ze sobą, tak, ze swoimi myślami i odczuciami, znalezienie takiego sensu swojego życia, bo, bo myślę, że tu, tutaj się sprowadza to do tego, żeby znaleźć taki swój wewnętrzny sens życia, taką swoją misję, co chcę robić, dokąd idę w tym swoim życiu, kim chcę być przede wszystkim w swoim życiu, bo my często gubimy się i nie, i nie zastanawiamy się nad tym. I tak jak powiedziałaś, tak, zacząć jeszcze raz, jeżeli to jest to, a nastąpiło jakieś wypalenie, to też nie zmieniać drastycznie swojego życia, ale zacząć od metody małych kroków jeszcze raz, dać sobie po prostu szansę jeszcze raz. A jeżeli jest to takie uczucie, gdzie rzeczywiście czuje się totalne wypalenie zawodowe, to nie bać się wchodzić w nowe projekty, w nowe możliwości. Nie, ja zawsze mówię, nie rezygnując jeszcze drastycznie z tego, co, co robimy, chyba że naprawdę nam to nie służy, tak, i, i wiemy, że chcemy i mamy takie zaplecze, żeby móc się utrzymać, a jednocześnie inne rzeczy robić w życiu. Natomiast z jednej strony dać sobie szansę ponownie na małe kroki, a z drugiej strony dać sobie szansę również na próbowanie nowych rzeczy, bo nowe rzeczy nas rozwijają, nowe rzeczy uczą nas nowych kompetencji. Czasami nowe rzeczy sprawią, że są takim drogowskazem do dalszej wędrówki, emigracji po coś, co po prostu rzeczywiście będzie dla nas. Póki tego nie zrobimy, nie otworzymy się na to, nie mamy szans tak naprawdę sprawdzenia się w wielu okolicznościach, sytuacjach. I ja do tego bym zachęcała kobiety, żeby się nie bały różnych form, nie wiem, aktywności, czy zawodowej, czy takiej rozwojowej, bo zawsze coś się dzieje, nie bez powodu, ja to mówię. Jeżeli następuje wypalenie zawodowe, jeżeli następuje zatrzymanie zawodowe, jeżeli jest jakiś problem finansowy, to on tylko ma nas uruchomić do czegoś lepszego, ale na pewno nie cofać do tyłu. Oczywiście jest to kwestia spojrzenia też na to, tak? Czemu to ma służyć. Natomiast zawsze nie dzieje się coś bez powodu. I teraz my musimy odnaleźć w tym pozytywny sens tej zmiany. I do tego zachęcam kobiety, żeby się nie bały zmian, bo jesteśmy wyjątkowe, niesamowite, mamy nieograniczone możliwości tak naprawdę i jak widzimy, pracujemy w domach i w pracach na wielu płaszczyznach i godzimy te wszystkie obowiązki. Myślę, że mężczyzna miałby z tym duży problem, a my sobie dajemy z tym radę.
Pięknie to powiedziałaś. Nic dodać, nic ująć.
My Was zapraszamy do naszej zmiany, do naszego projektu zmian, do naszego projektu rozwoju i zarabiania lepszych pieniędzy.
Tak.
Więc jeżeli któraś z Was ma takie poczucie, że stać na więcej, że ma tej odwagi troszeczkę, tego, tego potencjału w sobie, to dziewczęta, nie ograniczajcie się, otwórzcie się, bądźcie otwarte na rozmowę. Macie po drugiej stronie Paulinę, porozmawiajcie. Paulina idzie w tej chwili ścieżką menadżerską, w związku z tym w Waszym rozwoju również może Wam pomóc, a kto wie, może się okazać, że właśnie to Forever i ten marketing sieciowy i ta współpraca będzie po prostu dla Was po prostu jakimś objawieniem, jeśli mogę tak to nazwać.
Będzie wyjściem z rutyny, Moniko.
Tak.
W moim przypadku tak było, tak? Będzie właśnie wyjściem z rutyny. No i e, ja naprawdę bardzo e, gorąco zachęcam do tego, żeby właśnie się otworzyć i spróbować. A, i doświadczyć przede wszystkim, wiesz co, tych wrażeń i tych emocji, a, które tutaj po prostu są. No my się naprawdę, my pracujemy, tak, ale przy tym się bardzo dobrze bawimy. Także ja mam takie odczucie.
I przede wszystkim w tej pracy też relacje zdrowe się nawiązują, tak?
Tak, bardzo dobrze jest nam ze sobą, dokładnie, tak.
I, i, to, i, to, I to jest też najważniejsze. Więc dziewczyny, zachęcamy Was również do wyjścia z rutyny, do akceptacji innych form również współpracy i pracy, bo z perspektywy czasu tylko to może wyjść na korzyść. Przynajmniej ja mówię ze swojej perspektywy i zapraszam Was bardzo serdecznie.
Ja również. Moniko, pięknie Ci dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję również.
Było miło Cię zobaczyć.
Ciebie również.
Słyszymy się często, ale, ale zobaczyć Cię było bardzo miło. Życzymy dobrego dnia, dziewczyny, i trzymamy kciuki za Wasz rozwój.
Dobrego dnia i do zobaczenia. Do zobaczenia.
Do widzenia. Pozdrawiam.